La, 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 la. Ło, ale pogoda! O nie! O nie! O, chyba już nie jesteśmy w Kansas. Dzień dobry. Toto, Toto, gdzie jesteś?
Ho, ho, ho! Dorotka, idiotka, Dorotka, idiotka, Dorotka, idiotka.
Ty w ogóle serca nie masz!
No. Pewnie już wiesz, jaka książka została sparodiowana w tym konkursie. Jeżeli tak, nie ma na co czekać. Pisz maila na adres z kamerą wśród książek małpa gmail kropka com, w temacie wpisując książka za bohatera cztery, a w treści po pierwsze tytuł i autora sparodiowanej książki, a po drugie odpowiedź na pytanie konkursowe, które brzmi: a ty co zrobiłbyś na miejscu Dorotki przeniesiony do nieznanej krainy? Autor najbardziej kreatywnej odpowiedzi wygra nagrodę przygotowaną przez portal upadli kropka p l. A tym razem walczymy o... A już w przyszłym tygodniu kolejny konkurs. Tym razem będziemy mieli trzech zwycięzców, ponieważ do wygrania będą trzy egzemplarze Kroniki Ciemności. Tak więc nie ma na co czekać, pisz maila i wygrywaj nagrody. Na koniec, skoro jesteśmy już przy pisaniu maili, mój vlog zakwalifikował się do konkursu e-booka. Jest to konkurs, w którym biorą udział blogi o tematyce właśnie literackiej. Prosiłbym Was o wysłanie maila na adres ebooka małpa duże kropka p l. W temacie po prostu wpiszcie z kamerą wśród książek, nic więcej nie trzeba robić, a mi to bardzo dużo może pomóc. Cześć! Do zobaczenia! Już za tydzień kolejny konkurs, w piątek kolejny odcinek. Stay tuned!